Hej, hej, witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni, moi mili, energetyka na dzień dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Standardowo karty tarota, standardowo moje lenorki i zobaczymy, co chcą nam powiedzieć karty na dzień dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego, co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia i jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Oglądamy. Czekajcie. O, słuchajcie, słuchajcie, pięknie, dwójka buław. Stoimy na pewnym niezdecydowaniu, ale fajnie, bo możemy sobie pozwolić na to, że droga przed nami jest cały czas otwarta, tak? Oczywiście, może być tak, że nie podejmiemy tych pewnych decyzji, nie zdecydujemy się na te pewne kroki, um, nie róbmy też tych zobowiązań, ale słuchajcie, otwierają się drzwi, otwierają się wrota, stoimy po, przed tym wyborem. Poprzez to możemy po prostu jeszcze dokonywać zmian, więc jest to dosyć fajne. E, może być tak, że mamy odwagę, chcemy zrobić jakiś wysiłek, ale tak jak powiedziałam, nie podejmiemy tego wszystkiego, nie podejmiemy tego ruchu, nie podejmiemy tego kroku, nie zdecydujemy po prostu się. Stoimy przed wyborem, tak jak tutaj widać, stoimy, patrzymy przed siebie i cały czas się zastanawiamy. Jeżeli chodzi o finanse, słuchajcie, mogą być jakieś pewne dylematy, jakieś zróżnicowania energii. Możemy zastanawiać się nad pewnymi wyborami, nad pewnymi szansami. Może ktoś nam chce um, dać szansę wyboru, słuchajcie, jakiejś ścieżki, jakiegoś awansu, ale my się cały czas zastanawiamy, tak? Może być tak, że są jakieś trudności finansowe w tym dniu, bo też nie umiemy dokonać tego mm, mm, konkretnego um, wyboru i jesteśmy w takim niezdecydowaniu, jesteśmy w takim braku podejmowania decyzji takiej, która umożliwi nam od razu złapanie tego, co byśmy chcieli. Ale też ta karta może, słuchajcie, mówić o tym, że będzie ten sukces zawodowy, kroi się to już teraz, natomiast będzie to taki sukces, który trzeba będzie bardzo mocno um, wypracować. Wy, być może trzeba będzie wyrzec się pewnych spraw, pewnych rzeczy, żeby osiągnąć właśnie ten sukces. Jeżeli chodzi o uczucia, słuchajcie, uczmy się cierpliwości, bo będą jakieś wybory w tych uczuciach, tak? Otwierajmy się jakieś, na te sytuacje, które właśnie będą do nas w tym dniu przychodziły. Być może trzeba będzie też coś wybrać, słuchajcie, tak? Jakieś rozmyślenia, jakieś rozterki przed nami tutaj się kroją. Rada jest taka, byśmy, słuchajcie, połączyli swoją chęć, swoją wolę, swoją siłę w to wszystko i wtedy dopiero się zdecydowali. Natomiast w tym dniu tak naprawdę będziemy się po prostu zastanawiać i wybierać, czego czego w życiu oczekujemy, słuchajcie, no co byśmy tak naprawdę chcieli. Natomiast jest to dzień z energetyką sukcesu, bym powiedziała, słuchajcie, jakiejś ambicji, może negocjujemy warunki w pracy, może negocjujemy warunki, słuchajcie, jakieś kredytowe, może ktoś tutaj podpisywać jakieś bardzo ważne też umowy, więc gdzieś tutaj też planuje swoją przyszłość, tak? Może być tak, że przygotowujemy się, słuchajcie, na coś, mamy jakąś wizję i też patrzymy przed siebie. Naprawdę dobry dzień. Ja nie mówię, to jest energetyka bardzo fajna, bo to jest też takie partnerstwo gdzieś mamy i wsparcie też możemy e, otrzymywać, ale też będziemy się zastanawiać nad tym wszystkim, czym, te, w czym teraz jesteśmy, ale jesteśmy pewni siebie, mamy śmiałość, mamy odwagę do tego, żeby w ogóle coś zmienić, żeby w ogóle na coś popatrzeć, ale to jeszcze sobie teraz zobaczymy, słuchajcie, co nam chcą dopowiedzieć, kochani, nasze karty wyroczni. No, słuchajcie, gwieździste niebo jest przed nami, jest pięknie, gwiazda zapowiada nowości, szanse, możliwości, zabłyśnie coś, na co my zwrócimy uwagę, będziemy się otwierać na to wszystko. Zobaczcie, na tej karcie dwójki buław też mamy gwieździste niebo i tutaj um, w naszych Lenormandkach, w moich Lenormandkach, słuchajcie, też jest to gwieździste niebo. Mamy myśli przewodnie, mamy optymizm, tak? Idziemy um, do wyboru, który będzie dla nas bardzo dobry. My to będziemy odczuwać, słuchajcie, tak? Bardzo dobry czas, bo jest też sukces, który zachęca nas naprawdę do działania. Nasze gwiazdy nam przyświecają, my wybierzemy. Oczywiście jesteśmy na drodze wyboru jak najbardziej, ale być może negocjujemy swoje przyszłościowe rzeczy. Na pewno jest jakaś kontrola, my sobie sami kontrolujemy nasze życie, dlatego być może, jeżeli nie podejmiemy tych decyzji, i tak się gdzieś tam ukierunkujemy. Naprawdę bardzo dobry czas jest. Wykorzystujmy tą energię, słuchajcie. Idźmy po to, to, po to wszystko, co chcemy. Zatem, moi mili, życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa, pa.